W tym filmie pokażemy wyjątkowo luksusowy materac hybrydowy. To materac amerykańskiej marki Sealy Model Style. Co to znaczy hybrydowy? To znaczy, że łączy w sobie dwie technologie. Sprężyny wykonane ze stopu tytanu zapewniają idealne podparcie w dolnej części materaca, a w górnej zastosowano piankę żelową z pamięcią Opti Cool. Co daje taka pianka? A to, że idealnie otuli nasze ciało i zadba o to, żeby nasz sen był głęboki, relaksujący, a kręgosłup idealnie ułożony i odciążony. Pianka Opti Cool jest wyjątkowa jeszcze z jednego powodu. Została stworzona z myślą o usuwaniu nadmiaru ciepła, żeby nam się bardziej komfortowo spało. Zwróćmy uwagę na wysokość materaca. Standardowe mają około 20 cm. Sealy Style ma 25 cm, a jest to wersja podstawowa. W innych modelach Sealy wysokość może być jeszcze wyższa. W środkowej części materaca znajduje się pas wzmocniony, dlatego że tutaj potrzebujemy największego podparcia z uwagi na większe obciążenie. Materac zaprojektowano z myślą o osobach o zróżnicowanej wadze. Boczne krawędzie są dodatkowo wzmocnione, by zapobiec odkształceniu. Zwróćmy też uwagę na bardzo ważny element materaca, jakim jest pokrowiec. Pokrowiec, który jest tak elastyczny, że nie ma takiej opcji, żeby go odkształcić albo rozciągnąć. Zawsze wraca do swojego pierwotnego stanu, nawet po próbie silnego rozciągnięcia. Podsumowując, hybrydowy materac Sealy Style to wyjątkowo trwałe sprężyny ze stopu tytanu, żelowa pianka redukująca nadmiar ciepła, wyjątkowy trwały pokrowiec i 10-letnia gwarancja.